Nie chcę ci zajmować dużo czasu.
Kiedy ja bardzo lubię, jak ty mi zajmujesz czas.
Przestań kokietować.
Przecież nie jesteś moją pacjentką, więc mogę sobie od czasu do czasu pozwolić. No już dobrze, to mów, jaka to sprawa.
Słuchaj, są targi kosmetyczne w Berlinie. Bardzo chciałabym pojechać. Nie byłoby mi przez 3 dni. Wziąłbyś do siebie Jasia na ten czas?
Oczywiście. A Jacek nie będzie zły?
Nie sądzę, zresztą on siedzi w pracy od rana do wieczora. Nawet mu nie mówiłam o tych targach, żeby nie prowokować dyskusji, co z dziećmi.
A kto zajmie się Małgosią?
Poproszę mamę albo teściową.
Gdyby był jakiś problem, to oczywiście mogę zaopiekować się obydwojgiem.
<laughs> Dzięki, ale nie sądzę, żeby był jakiś problem. Myślę, że Małgosia lepiej będzie się czuła u babci.
A co będzie, jeśli podczas twojej nieobecności Jacek jednak zdecyduje się opiekować dziećmi?
Zdziwiłabym się, gdyby tak było. A Małgosię zawsze może zabrać od babci. A Jaś, jesteś jego ojcem, więc chyba nie będzie robił problemów.
Mam nadzieję.